2+1, Martin Kuliš.
No Mateusz, bardzo dobry twój mecz, blisko double-double, ale niestety przegrana. Kolejna przegrana w końcówce. No i Kotwica wywodzi pierwsze zwycięstwo.
Na pewno to był wyrównany mecz. Wygrywaliśmy ponad 10 punktów, nawet chyba więcej. Rozluźniliśmy się później, nie wiem czemu, ale zabrakło dzisiaj na końcu koncentracji, siły. Nie wiem, nie wiem. Bo ciężko mi coś powiedzieć po takim meczu, naprawdę jestem wściekły. Na pewno zmobilizujemy się na 100% w najbliższym meczu i chcemy pokazać wszystkim charakter. To nie będzie tak, że będziemy przegrywać po prostu w końcówkach.
No mamy już na pewno 10. miejsce po tej fazie, ale no mamy jeszcze czas. Mamy jeszcze mecz z AZS-em. Jak się będziecie do niego motywować? Czy jakoś specjalnie, czy po prostu podejdziecie do tego jak do każdego kolejnego meczu?
Bardzo mocno na pewno chcemy pokazać kibicom, gdyż na pewno pozostaje niesmak po tym meczu. Chcemy pokazać się jak z najlepszej strony, zakończyć ten sezon. Każdy chce być zwycięzcą, nigdy nikt nie chce przegrywać na koniec.